Alkohol uznawany jest za bardzo silną substancję psychoaktywną, zmieniającą nasze samopoczucie. Po jego wypiciu przez moment czujemy się lepiej i wydaje nam się, że wtedy jesteśmy w stanie głębiej poznawać świat i skutecznie się uczyć. Niestety prawda jest zupełnie inna. Alkohol nie tylko niszczy naszą psychikę, ale i destrukcyjnie wpływa na funkcjonowanie mózgu, w tym naszej pamięci.
Był to rok 2011 na Uniwersytecie w Teksasie, zespół taki badawczy pod kierownictwem Japończyka, on się chyba nazywał Hiroshi Morikawa. Przeprowadził takie badania, w których stwierdzono, że alkohol zwiększa neuroplastyczność mózgu. I to od razu stało się przyczyną takich dywagacji, że alkohol może być bardzo korzystnie wpływać na proces uczenia się. Powstało wiele, wiele zamieszania z tego powodu, ponieważ w internecie się pojawiły oczywiście takie newsy zaraz, że trzeba pić, żeby się dobrze uczyć. Więc natychmiast zaczęto robić badania takie, jakby próbować opisywać, że to nie o to chodzi, że neuroplastyczność to jest tylko jedna z funkcji mózgu, funkcja neuronów, która sprzyja pamięci i w przypadku uzależnienia to wygląda tak, że owszem, mózg staje się neuroplastyczny pod wpływem alkoholu, ale on po prostu zapamiętuje okoliczności picia i doznania wywołane spożywaniem alkoholu. Czyli cały ten proces uczenia się w cudzysłowie to nie jest wzbogacanie wiedzy, ani tym bardziej mądrości. To jest taki proces programowania mózgu na uzależnienie. Czyli takie przyzwyczajanie do tego, że zapamiętuje wszystkie korzystne okoliczności związane z piciem. To zapamiętuje. Więc tak naprawdę jest to bardzo, bardzo niebezpieczne. To, że alkohol wpływa na mózg, to nie trzeba być ekspertem, żeby stwierdzić. Ludzie mają, nie wiem, zaburzoną mowę, czynność związana z mózgiem, chód, bo tam się zataczają, czynność związana, koordynacja jest w ośrodku mózgu, błędnik i tak dalej. Te wszystkie funkcje są naruszane przez alkohol. Więc proces uczenia się wymaga przede wszystkim całości takiego zdrowego organizmu. Kłopot z uczeniem się i spożywaniem alkoholu polega na tym, że przede wszystkim alkohol jest tak zwaną pustą kalorią. On odżywia, w cudzysłowie, mobilizuje, natomiast nie karmi.
Wręcz przeciwnie, człowiek, który się nasyci tymi pustymi kaloriami, nie przyjmuje zdrowego pożywienia, w takim sensie, że nie dostarcza sobie niezbędnych składników odżywczych, witamin i minerałów, w czym jeśli chodzi o mózg najważniejsze są witaminy z grupy B. I to są ryby, to są produkty zbożowe, nieprzetworzone zboża, ziarna, orzechy i tak dalej. Oczywiście warzywa również. No, alkoholu na tej liście nie ma. I teraz tak, jak tych witamin brakuje, to dochodzi do bardzo poważnych uszkodzeń mózgu. My sobie z tego nie zdajemy sprawy. Z procesem uczenia chyba najbardziej kojarzy się nam z pamięcią, zapamiętywania, bo uczenie się to jednak dla nas wciąż zapamiętywanie. Kojarzy się choroba Alzheimera. Otóż niedobór witaminy B1, jeśli mnie pamięć nie myli, powoduje silny niedobór, stwierdza się właśnie przy chorobie Alzheimera, więc to jest poważne zaburzenie. W ogóle w chorobie alkoholowej mamy do czynienia z taką jednostką chorobową rozpoznawaną, która się nazywa zespół Wernickiego-Korsakowa. To jest zespół otępienny. Składa się jakby z dwóch członów, to jest encefalopatia, czyli uszkodzenie mózgu rozpoznane przez Wernickiego i choroba psychoza otępienna Korsakowa. I one właśnie powodują takie splątanie, niezdolność do zapamiętywania, brak orientacji, przy czym ten zespół Wernickiego ma takie mniejsze nasilenie, ale osoba, u której się tą jednostkę diagnozuje, nie potrafi na przykład wyjść z pomieszczenia, mimo że widzi drzwi. To jest taki rodzaj otępienia. Ma kłopot ze słowami, tak? Natomiast psychoza otępienna Korsakowa to jest już pogłębione stadium tego zespołu Wernickiego i tam ludzie mają problemy z przypominaniem sobie. To jest przy długotrwałym oczywiście nadużywaniu alkoholu. Natomiast to są zmiany takie bardzo poważne w mózgu, które powodują, że ludzie nie pamiętają słów, nie potrafią wykonywać najprostszych działań matematycznych, nie potrafią czasami skoordynować swoich ruchów, mają kłopot z chodzeniem, z uniesieniem łyżki, z pożywieniem do ust. Przy czym chyba najbardziej taka przykra jest, jeśli chodzi o opiekę nad tymi osobami, to jest to, że oni nie mają ani pamięci takiej wstecznej, ani takiej pamięci tego, co zdarzyło się przed chwilą. Czyli to, że nie pamiętają tego, co się działo 20 lat temu, okej, ale to, że przed chwilą ktoś z nimi rozmawiał, a po chwili oni w ogóle nie pamiętają tego, co się działo, To jest bardzo kłopotliwe w takim kontakcie, we wzajemnych relacjach. I teraz tak, młodzież, alkohol, uczenie się, pandemia, jak to wszystko powiązać? Ponieważ jest tak, że myślę, że fakt, że dzieci wyszły z takiej szkolnej rutyny, nie mają dyscypliny zewnętrznej związanej z dyscypliną ciała, z takim nawykiem, wstaję rano, szykuję się, idę do szkoły, mam określone lekcje, różne przedmioty, różne rodzaje aktywności związanej z zapamiętywaniem, też jest w tym wszystkim aktywność ciała, kontakt z ludźmi, który też bardzo korzystnie wpływa na nasze funkcjonowanie naszego mózgu. I to powoduje, że jakby ogranicza się bardzo drastycznie dostęp takich pozytywnych bodźców, które stymulują mózg do uczenia się. Że samo siedzenie przed komputerem i oglądanie mówiących osób albo rozwiązywanie testów, ono nie załatwi jakby procesu uczenia się, co jest zjawiskiem o wiele bardziej złożonym. Uczenie się to jakby żywe uczestniczenie w życiu w różnych jego przejawach. My się tego uczymy cały czas, adaptujemy się do nowych sytuacji, nowych wyzwań. I teraz tak, jest znakomita książka Nicholasa Carra, Jak internet wpływa na nasz mózg. Gorąco polecam. Książka ma tytuł Płytki umysł, a to jest podtytuł. Książka ta pokazuje, jak użycie nowoczesnych technologii spłyca nasze zdolności jakby rozumienia, odczuwania, poznawania, interpretowania świata. Jest kapitalnie napisana, bo tam od takich najprostszych jak wynalazek pisma nas ograniczył w odczuwaniu świata. Później jak to się stało, kiedy wprowadzono maszyny do pisania, że to jest już inny rodzaj doznania, jakby tłumaczenia świata. I to, co robią technologie, tytuł mówi sam za siebie, one spłycają jakość naszych doznań. Świat na zewnątrz wygląda zupełnie inaczej niż świat na ekranie komputera. Możemy tworzyć nie wiadomo jaką rozdzielczość, ale to jest iluzja, to nie jest świat realny, on jest czymś znacznie więcej. Więc żeby podsumować ten wątek razem i zamknąć go w opowieści o pandemii, widzę tutaj istotne ryzyko takie, że pandemia może zrodzić tendencję do takiego uzależniania się jeszcze większego wśród dzieci i młodzieży od świata wirtualnego. Przy zaniedbaniu, przy takim oddzieleniu od tego, co jest realne, rzeczywiste, od bliskiego kontaktu, nawet od kontaktu fizycznego, skoro siedzimy 2 metry od siebie.
Warto się temu przyjrzeć i spróbować zastanowić się, jak w przyszłości przeciwdziałać tym niepożądanym konsekwencjom.
Programy poświęcone uzależnieniu od alkoholu oglądać można w sieciach telewizji kablowych Elpos Dipol i SAF, na stronie internetowej Studio TV Dialog WordPress.com, a także na stronie podlaskisenior.pl, stronie Urzędu Miejskiego w Białymstoku oraz na portalach społecznościowych Facebook, YouTube, Vimeo i Twitter.